Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO City Safari 60301. Pochodzi on z tego roku, z roku 2021 i wyszedł właśnie na lato tego roku, gdyż jest to totalna nowość. Zestaw kosztuje katalogowo 199,99 zł, czyli 200 zł bez grosika, a jego liczba elementów to 157. Dzisiaj go sobie otworzymy, to już jest drugi zestaw pod rząd, który otwieramy z tym logiem 4+. Wczoraj otwieraliśmy zestaw farmy, który naprawdę dobrze będę kojarzył. Ten, no zobaczymy, bo raczej wiecie, dlaczego kupiłem ten zestaw. Po pierwsze, lwa i lwiątka, a po drugie, by zebrać całą serię Safari. Obawiam się, że będzie to jeden z gorszych zestawów z serii Safari, no ale tego dowiemy się podczas dzisiejszego odcinka, także bez przedłużania, zapraszam. Jak myślicie, ile będziemy mieli woreczków? Bo ja uważam, że zdecydowanie za dużo. Wczoraj, jak otwieraliśmy ten zestaw z farmy, to byłem trochę zawiedziony tym, że tak było dużo kroków w instrukcji. Czy tutaj też będą te łapki? Uwaga. O nie, o nie, mamy to samo. Czyli LEGO 4+, jeszcze bardziej, teraz już bym to nazwał 3+ nawet. Ojeju. No jestem bardzo zawiedziony. To tak utrudnia budowę, nawet sobie nie wyobrażacie, że na jednym kroku trzeba częściej trzeba stronę przewracać. O, po prostu tyle. I mamy takie instrukcje aż 3. I woreczki także mamy 3. Chociaż też woreczek z większymi elementami się znajduje. I to takimi ojojoj, bardzo większymi, ale oczywiście jest tu ten najciekawszy element wśród tych zwierzaków, czyli znaczy wśród tych elementów. Jest tutaj lew, czyli coś, dlaczego właśnie ten zestawik kupiłem. No tak, ja się biorę teraz za układanie bez speed builda i widzimy się zaraz. Tak prezentuje się ułożony zestaw. Chciałbym tutaj Wam przypomnieć, co mówiłem we wczorajszej recenzji. Moje słowa wczorajszej recenzji na początku, na wstępie brzmiały właśnie tak. No, żadna nowość, że to jest słabe, skoro mamy to oznaczenie 4+ na pudełku. Zobaczymy, czy dzisiaj podtrzymam zdanie na ten temat. Zobaczymy, czy zmieni się może moje zdanie, że zazwyczaj zestawy 4+ są słabe. Zobaczymy właśnie, jak to będzie. Na pewno nie będę nic złego mówił o lwie. No, chociaż będzie można coś tam skrytykować, ale to już zaraz. Na pewno też na pewno będzie dużo do mówienia złego o pojeździe. Może właśnie sobie od pojazdu zaczniemy, co wy na to? Możemy sobie zacząć od pojazdu, a to wszystko odsuniemy na... Pojazd to jest tragiczny. Wiecie z jakiego względu? Ze względu na swoją budowę.
Oczywiście, podobnie jak ostatnio we wczorajszej recenzji, nie mogę o tym złego mówić o tym, ponieważ jest to 4+, jednak no chyba jednak coś tam ocenić można. Co z tego, że to jest 4+. Tutaj na przykład, czemu nie dostaliśmy jeszcze jednej tabliczki tego z tym logiem? Mogliśmy tutaj dostać z dwóch stron, albo nie wiem, cokolwiek tutaj rozbudowanego. Naprawdę, mi to jest bez różnicy, coś żeby tutaj było. Ale trzeba pochwalić, bo Lego często w swoich pracach 4+ zaniedbuje tył. Tym razem no też jest tył zaniedbany, ale jest lepiej niż zazwyczaj. Coś tam przynajmniej jest. Tylko tutaj czemu jeszcze nie ma nic na środku? No nie, no niby, no wiem, że to jest 4+, ale co ma 4+ do tego, żeby nie wbić jednej płytki? Co, czym utrudnia wbicie jednej płytki? No tego nie mogę nigdy pojąć w tych zestawach 4+. Czemu to jest tak mało dopracowane? Bo to nie chodzi o to, by nie krytykuję tego, że to jest ogromny taki jeden odlew tego auta, bo to wiadomo, że musi być, bo to jest 4+, tylko krytykuję, czemu tutaj nie ma czegoś jeszcze danego. Tego nie jestem w stanie pojąć. Jednak fajnie tutaj w środku nawet to wygląda. Fajne jest to, fajne kolorki, biały z tym się fajnie komponuje, choć cały czas podtrzymuję opinii, że czerwony z tym piaskowym jest bardzo nieładny. Koła wyglądają dość spoko, takie czerwone, utrzymane w klimatach tego auta, jednak no, na to się bardzo źle patrzy, to wygląda słabo. No i z przodu mamy zderzak, o tutaj zderzak na przykład jest nieźle dopracowany, jest tutaj logo Rescue, a wiecie, że to jest 4+, a w 4+ zawsze nie mamy naklejek, czyli mamy zawsze nadruki, a to oznacza, że jest dużo lepiej. Nie wiem, czy pamiętacie, kilka tygodni temu na kanale pojawił się film, w którym próbowałem odtworzyć właśnie tą konstrukcję, do której omawiania teraz przechodzimy. Wyszło to dość fajnie, więc lecz widać sporo różnic. Nie będę teraz się skupiał raczej na różnicach, tylko sobie omówimy to czysto tak zestawowo, w sensie będziemy sobie omawiać ten zestawik, już nie chcę się mówić o różnicach. Może kiedyś jakieś porównanie nastąpi, kto wie, lecz no ja w to powątpiewam, raczej nie będę robił chyba porównania tych dwóch konstrukcji, nie wiem na tą chwilę, a może to będzie film właśnie dla wspierających za średni poziom, ten poziom średni. Teraz właśnie typowo teraz przez chwilę nie mamy tych poziomów dwóch większych, ponieważ się zlikwidowałem, będę w nich coś trochę zmieniał, <clears throat> ale one jeszcze powrócą, więc o to się nie martwcie, póki co mamy tylko jeden poziom, ale spokojnie, naprawdę nie martwcie się, te poziomy powrócą, te dwa następne. Dobra, już nie przedłużam. Powiedzmy sobie właśnie o tej konstrukcji. Podobają mi się bardzo drzewa, zdejmę tutaj te zwierzaczki. Podobają mi się <coughs> bardzo drzewa. Drzewa są wykonane bardzo fajnie.
A zwłaszcza te dwa koło siebie wyglądają ładnie. Tu LEGO mogło dać jeszcze jedno takie drzewko, byłoby spoko. A już sobie wyobrażam i to chyba zrobię sobie sam. Tutaj LEGO tak nie dało, ale sobie chyba zrobię sam. Wyobrażam sobie te drzewa tak rozbudowane, wiecie, o co chodzi. Nie mówię, że wyższe, tylko więcej tych takich liści. Ajajaj. Też liczyłem, że mogliśmy dostać jakiś ciekawszy kolor, bo jak wiecie, te liście występują w wielu ciekawych kolorach, a LEGO postawiło na ten klasyczny kolor liści. No cóż, no bywa, ale ja liczyłem na jakiś, wiecie, bardzo taki jakiś ciekawszy kolor. No tutaj dostaliśmy ten zwykły, ale i tak jest ok. Mamy kładkę. Kładka nie jest przyczepiana i tutaj mamy lekki system, no właśnie, zobaczcie, kładka nie jest przyczepiana. Tutaj mamy lekki system bawialny, choć to raczej do zabawy nie jest do szczęścia potrzebne. Jako że jest 4+, to rozumiem, że jakiś system bawialny musi być. Jest on wykonany w sposób prosty, polegający po prostu na upadku tego plejta. Zobaczcie, jak to działa. Wystarczy, że pstrykniemy, może mocniej. O, i to upada. No, do czego to jest przydatne, komu to jest potrzebne, to tak szczerze mówiąc nie wiem, ale jak już takie coś jest, to okej, to niech sobie będzie. Warto teraz skupić się na wodzie. Woda wygląda fajnie, ale tylko pod tym względem, że jest fajny kolor. Dostajemy tutaj niestety dużą płytkę, choć no nie widać tutaj jeszcze, że to jest duża płytka, więc nie wiem, czy to jest jakiś wielki minus dla tego zestawu. Mi to aż tak w żadnym stopniu nie przeszkadza i ten jest tutaj ten charakterystyczny kamień, taki ciemny. Mogło to być prowadzone już jeszcze tutaj i tutaj, bo jak jeden na środku wygląda tak moim zdaniem bardzo nienaturalnie. Woda w ogóle łączy się tutaj ze skałami, które są już obok, które sobie zaraz omówimy, i jest ten wąż. Szczerze mówiąc, w pierwszej chwili na pudełku ten wąż strasznie przypominał mi węża złotego. Taki się jakby kolor to był złoty. Tutaj już widzę, że jest taki jakby, wiecie, taka butelkowa zieleń z takimi jakby pręgami w kolorze brązowym i wygląda to znacznie lepiej, bo złoty wąż, no nie wiem czemu ja tam się dopatrzyłem złotego węża, tak to mi wyglądało, a tak to wygląda dużo lepiej i cieszę się, że taki odlew mógł do mnie trafić. Oczy. Oczy mnie niefajnie zaskoczyły, ponieważ myślałem, że dostajemy coś lepszego. Dostaliśmy takie zwykłe czarne oczy. Myślę, mogły być jakieś takie bardziej jakieś złowrogie te oczy, nie wiem. I tutaj jest pani, która tego węża może ściągać takim specjalnym przyrządem do ściągania właśnie węży. Tylko właśnie figurkę sobie omówimy potem, więc nie chcę na razie jej za dużo czasu poświęcać. Tutaj jest także jajko, zgaduję, że to jest jajko tego węża, bo węże chyba się rodzą z jajek, jeśli się nie mylę. Tu pamiętacie, w największym zestawie był krokodyl, który się wykluł z jajka. Tu mogło być coś podobnego, no ale nie wiem, chyba co za dużo to niezdrowo, jeśli chodzi o takie coś. Ja powiem wam, liczę, że ten wąż będzie się jeszcze pojawiał w wielu, wielu, wielu setach, nie tylko z City. Po prostu ten wąż zasługuje, by pojawiać się w zestawach często. Skały w swojej budowie składają się z trzech tych klasycznych elementów skał i jest tutaj ten łuk w obydwu skałach taki sam. Te skały w sumie są swoim lustrzanym odbiciem, u góry w sumie też, no jedyne co się różni u góry to te dwa, tutaj są dwa liście, a tutaj jedno, czyli są bardzo podobne te skały. Tutaj mamy także dwie kości, ta długa cenna rzecz, ta krótka troszkę mniej, choć także przygarnę z chęcią. Jeszcze wam nawet nie mówiłem, chyba ten zestaw pójdzie u mnie pod leciutką rozbiórkę, bo jak wiecie, będę robił makietę safari, ale no coś, nie, na pewno tylko leciutką rozbiórkę, tutaj od razu mówię, że nic nie będę tutaj dużego rozbrajał, dlatego z jednego prostego względu nie będę rozbrajał czegoś dużego, ponieważ chcę, żeby ta makieta safari też zachowała po części te swoje takie właśnie tych zestawów klimaty, ale tak jak mówię, troszkę będzie tutaj modyfikacja, modyfikacje będą tutaj wręcz wskazane i nie będzie to nic złego, jak tutaj troszkę coś pozmienię. Teraz pora omówić tą małą wysepkę, która jest moim zdaniem dość fajnie wyglądająca. Mamy tutaj taki, to jest, nie wiem, czy nie uwierzycie mi, pewnie to jest jeden element, serio. Taki dość fajny element, ale zdecydowanie za duży, mogłoby to w ogóle tak jakoś tak lepiej zrobione i tak jest naprawdę względnie, bo jestem przyzwyczajony do tego, że 4+ nigdy nie będzie zawierało małych części, choć tak jak mówię, to w tym aucie było leciutką przesadą ten ogromny element, ale no to jest 4+, więc wszystko jakoś trzeba sobie tłumaczyć. W tym przypadku naprawdę jakoś to się nie wygląda źle, choć tak jak mówię, mógł to być mniejszy element. Jest tutaj rybka, którą akurat tutaj może ktoś trzymać, akurat u mnie tutaj leży, bo figurki powkładałem do pojazdów. Tą rybkę można tutaj smażyć na ogniu. Obok jest jakiś kubek i te elementy, może to jest drewno jakieś, nie wiem. Jest także drzewo. Drzewo troszkę mi się mniej podoba niż tamte drzewka na wysepce, ale i tak jest, nie jest źle, ze względu na to, że i tak to nie jest jakieś zwykłe drzewo i tutaj także liczyłem, że więcej to będzie rozbudowane, no przynajmniej na tym drzewie. Ja jak mówiłem, ja to sobie na pewno już o to zadbam, by było rozbudowane, a póki co zdejmę na chwilę te rzeczy. Tutaj także możemy opalać w ogóle kurczaka i nie, przepraszam, kurczak nie był do opalania, kurczak to był do tego, żeby to był dla lwa, żeby lwa karmić, ale dobra, teraz Wam chcę pokazać to. Tutaj mamy, nawet sobie sypiemy jakieś rzeczy, także w aucie, w pojeździe były rzeczy, tego wam nie pokazałem, to przepraszam, tu teraz wam zdjęcie wyświetlę, zobaczcie sobie, tam była szczotka, jeszcze jedna kość i tam były jeszcze jakaś butelka pewnie dla tego małego lwiątka.
Lwiątko i lwa sobie omówimy na samym końcu. Jest tutaj aparat, telefon i lornetka, czyli chyba trzy najbardziej klasyczne elementy w LEGO. Liczyłem kiedyś, mam nadzieję, że ten element zostanie odświeżony troszkę, choć wiem, mamy telefon taki komórkowy już nowy, ale i tak ten element, on się pojawia za często, mógłby w jakiejś nowej formie się pojawiać, albo ta jakaś tabliczka Tail 2x1 mógłby się tutaj jeszcze znaleźć. Natomiast lornetka także klasyczna w kolorze jasno-szarym i aparat w kolorze jest czarnym, podobnie jak ten. Z omówieniem figurek omówmy sobie ten pojazd. Pojazd naprawdę też wygląda nieźle. Tak, mówię to mimo tego, że on się składa, jego podstawa składa się z jednego elementu, to jest pojazd wodny. Mi się to podoba, on nie musi być duży, to jest chyba wystarczająca jego wielkość, choć niektórzy powiedzą, że jest za mały. Nie wiem czemu mi się to jakoś podoba, ja w tym nie widzę nic takiego złego. Jedyne co, ten element jest jakoś tak strasznie wysoko położony, to powinno być pociągnięte jeszcze tutaj jakimś jednym takim elementem z opadem. Tutaj też jest ta kierownica, jest miejsce, żeby usiąść, choć oczywiście bez siedzenia to jest wielki minus. Podobnie zresztą mieliśmy w aucie też nie było miejsca na to, żeby usiąść, więc i tu, i tu jest minus. No to teraz niech swoje 5 minut mają minifigi i lew z lwiątkiem. Choć myślę, że zaczniemy sobie od tych ciekawszych okazów, czyli lwów. Bo minifigi, choć są ciekawe, to pozwolę sobie już omówić na samym końcu dzisiejszego materiału. A więc tak, może najpierw małego osobnika. Mały osobnik nie ma żadnej grzywy, nic, ale wygląda naprawdę świetnie. No mi się podoba, jest świetny. No, wątpię, żeby znalazł się ktoś, kto będzie krytykował tego, że się nie rusza, bo takie małe odlewy się nigdy nie ruszają. Choć chciałoby się zobaczyć, jak ta głowa się rusza, to niestety nie. Rusza się za to na szczęście dużo osobnik, no jakby się nie ruszał, to by było bardzo słabo. To jest ogólnie odlewowo podobnie jak te wszystkie pumy, lwy, przepraszam, nie lwy, pumy, lwice, lamparty, różne mają już takie tego typu zwierzęta w LEGO. Jednakże właśnie tutaj różni się jego głowa. Głowa to jest już nowy, dedykowany element, który jest zresztą bardzo, bardzo fajny. Głowa jest dobrze wykonana. Co tutaj można u niego skrytykować tego lwa, to może to, że to ciało jakoś takie mogłoby być troszkę, odrobinkę większe. Jak sobie wyobrażam odrobinkę większe ciało i tak to wygląda, na pewno dobrze, ma bardzo fajne oczy, fajne uszy. No u niego wszystko jest fajne i to dzięki temu odlewowi plusuje ten zestawik strasznie.
Teraz omówmy sobie te figurki. Właśnie, figurki. Może sobie zacznijmy od tej pani. To jest w ogóle nazwana postać. Co ciekawe, to jest właśnie nazwana postać nowa, z tego co kojarzę. A myślałem, że to już ta postać była. No, ciekawe. Fajny ma tors. Szkoda, że nie ma tego Wildlife, ale to chyba jest po prostu ta jakaś pani treserka, coś takiego, tak bym ją nazwał. Czemu ma opaskę na głowie? Tego nie wiem, naprawdę. Nie wiem, co ta opaska na jej głowie symbolizuje. Ma także, to już mówiłem, że co ma w rękach, że ma to już, że w rękach ma to do tej tresury węży, czy tresury, czy tam łapania, to już o tym wspomniałem. No i spodnie ma w takiej dość takiej oliwkowej zieleni. Jeszcze mamy dwóch panów do omówienia. Może najpierw tego w zwykłej bordowej czapeczce. On trzyma kiełbaskę w rękach. Torsik tu już chyba jest Wildlife Rescue, pewnie jest. Jest. Mi się to <laughs> bardzo podoba. Jestem jakiś fanem tych torsików, choć same ten logo, chodzi o te bordowe kolory, to mogło być zdecydowanie lepsze, ale samego tego jestem wielkim fanem. Spodnie to on ma bardzo klasyczne i już o tym mówiłem przy recenzji zestawu drugiego największego zestawu z tej serii, tego ze słoniem i słoniątkiem, słonicą i słoniątkiem, to już mówiłem, że spodnie tutaj też mogłyby dostać to logo Wildlife, ale no nie mamy, trudno. I ma okulary na sobie. Została jeszcze jedna figurka do omówienia, a ta figurka jest także bardzo podobna, różni się tylko torsik. Torsik tej figurki jest w kolorze piaskowym, ale ma za to troszkę inne ma te napisy jakoś tak. Przód mi się trochę bardziej podoba, tak szczerze mówiąc, jest jakiś taki ciekawszy, a z tyłu praktycznie to samo, jeśli się nie mylę, tak, to jest praktycznie to samo. To już koniec dzisiejszego odcinka. Jaką ocenę wystawię? Tak sobie analizuję swoje wcześniejsze oceny, na ich podstawie chcę coś temu wystawić. Pierwsza recenzja Safari, tego największego setu ze słoniem i słoniątkiem, słonicą i słoniątkiem, dostała ocenę z tego co kojarzę 8,5 na 10, chyba tak. Wczorajsza recenzja Farmy dostała ocenę 9,5 na 10, tak właśnie chyba było. A jaką ocenę dać tutaj? Pewnie Was lekko zdziwię, ale ten zestaw, biorąc pod uwagę, że trzeba zważać na to, że to jest 4+, moim zdaniem także zasługuje na ocenę 8,5 na 10, gdyż gdyż ten zestaw, tak jak mówię, jest 4+, a mimo wszystko jest fajny. Także i ten zestaw, i ten drugi z City Safari póki co mają w ocenie 8,5 na 10. Zostały nam jeszcze dwa zestawy, jeden polibak do recenzji. Zobaczymy, jak tam ocena będzie u tamtych zestawów. No zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej, bo na razie te zestawy oprócz zwierząt tak mnie leciutko pod niektórymi względami załamują. Choć tutaj naprawdę trzeba docenić naprawdę fakt, że tutaj mamy nadruki, co na pewno tutaj bardziej plusuje niż w tym największym zestawie Safari. W tamtym zestawie, no nie oszukujmy się, moim zdaniem oprócz auta tutaj aż tak nie widać, że to jest 4+, także to trzeba na pewno docenić, ja to bardzo doceniam, dlatego stawiam ten zestaw na równi z zestawem 60302. Ja już Was żegnam, zachęcam do wspierania mojego kanału i dziękuję wspierającemu Green Tea za wspieranie mojego kanału, za najniższą opcję złoty 99. Na razie tylko jest ta opcja, bo usunąłem te dwie większe, niedługo one dojdą z powrotem, coś tam zmieniam z tymi opcjami, a dokładniej to zmieniam ich cenę. Ja już Was żegnam, pa!